Dzień dobry, 7:30, budzik mnie obudził, jest 7:33, ubrałam sobie bluzę i idę obudzić Rosiula.
Jest 7:50, powiem wam, że Roch ogólnie ma o 7:50 w przedszkolu śniadanie. No i my tak naprawdę od zawsze śniadanie prawie spóźnialiśmy, albo się spóźnialiśmy, albo byliśmy tak ledwo. Rzadko Roch zdążył na to śniadanie, więc ja go w pewnym momencie wpisałam, a w sumie to mój tata, który jak mnie nie było, to stwierdził, że bez sensu, żeby on chodził na śniadanie, jak wstaje o 8. No i nie chodził na to śniadanie. Wstał tak 8:20, jedliśmy śniadanie w domu i wtedy go zaprowadzałam. Ale stwierdziłam, że no bez sensu, że wiecie, jest, ja płacę za wyżywienie w przedszkolu i tak dalej, a on nie chodzi i też ma taki zaburzony tryb, że za każdym razem o innej godzinie wstaje, więc stwierdziłam, że od dzisiaj włączam budzik. Powiedziałam pani w przedszkolu też w piątek, że od poniedziałku rok będzie chodził na śniadanie. No i włączyłam budzik 7:30 i obudziłam Rocha, a szczerze, ja wstałam przez całe 3 lata życia Rocha szybciej od niego, może z 3 razy dosłownie. On zawsze mnie budzi i on jest moim budzikiem, ale tym razem się to zmienia w końcu. I ciężko było mi go dzisiaj na przykład obudzić. Bo przeważnie to było tak, że jak ja już nawet wstałam szybciej niż on, to ja sobie, nie wiem, umyłam się, coś tam porobiłam i poczekałam, aż on sam wstanie. A dzisiaj chyba drugi raz go budziłam. Bo pierwszy raz był, jak jechaliśmy do Grecji, to trzeba było wstać o 4:00, ale to też było co innego. Bo go po prostu przysadziłam do auta i on się obudził w trakcie. Ale teraz go przyszłam obudzić i mówię, że wstajemy i co mu się śniło i coś tam chciałam z nim gadać. On taki, nie wiem. <laughs> Więc no, <laughs> to by było na tyle. Chyba, chociaż nie wiem, chciałam powiedzieć, że chyba się jeszcze na chwilę położę, ale może nie. Dzisiaj planuję w końcu pofarbować te nieszczęsne włosy, których mi się <laughs> nie udało pofarbować w poprzednim vlogu. I w ogóle mam też rozjaśniacz i chyba, nie wiem jak to wyjdzie, ale plan jest taki, że rozjaśnię sobie też przody. Bo podobało mi się, jak wyglądały takie rozjaśnione, a tak jak widzicie, no moje rozjaśnienie przodów jest gdzieś tu, więc odtąd bym sobie rozjaśniła, ale zobaczę. Najpierw pofarbuję na bordowo i jak mi się będzie podobało, to zostawię, a jak stwierdzę, że chcę jaśniejsze przody, to sobie rozjaśnię przody i tak.
To było to tyle, dziękuję za uwagę. Jest za 5 ósma i farbujemy włosy. Jakby pomyślałam, że a może poczekam, ale w sumie no co ja mam czekać, mogę pofarbować je właśnie teraz. I plusy posiadania rzeczy do tatuażu w domu. Zawsze mam rękawiczki, bo te rękawiczki w tych farbach są takie tragiczne. <laughs> Więc zaraz właśnie będę musiała skoczyć po rękawiczki. Rozczesuję sobie teraz włosy i przeczytam instrukcję. A w ogóle to chciałam wam powiedzieć, że jak tak farbuję włosy w filmie, to zawsze mam taki vibik moich pierwszych filmów. Mój pierwszy kanał generalnie polegał na farbowaniu włosów. W ogóle zobaczcie, ile mi włosów wypada ostatnio. To jest straszne. Naprawdę bardzo mi wypadają włosy i nie wiem, o co chodzi. Tym bardziej, że zaczęłam brać suple na włosy, więc powinny bardziej rosnąć, a nie bardziej wypadać, ale no cóż. Ogólnie mam bardzo gęste włosy, więc w sumie to mi to jakoś nie przeszkadza. Jakbym miała rzadkie, no to na pewno bym się każdym włosem martwiła. A ja mam na tyle gęste włosy, że ja wręcz zawsze chciałam mieć takie rzadkie. Więc ja się nie przejmuję. Czytam instrukcję. O, rękawiczki w farbach. Takimi to ten. Na stacji benzynowej się chyba myje szybę. Albo nie wiem, co się robi tymi rękawiczkami na stacji benzynowej, tak w sumie. W ogóle patrzcie, jaką mam koszulkę do farbowania. W ogóle to jest jakiś top, który ja wczoraj stwierdziłam, że obetnę i może będę go nosić, ale niestety nie będę go nosić. Sposób użycia. Okej, miseczka. Miseczka niemetalowa. Moja ulubiona miska. <laughs> Czasami ktoś w niej je płatki, czasami ktoś farbuje włosy. Nie no, żartuję, ogólnie to jest miska kota. Ale znaczy, dobra, w sumie nie żartuję, serio. Niektórzy jedzą płatki, jak przychodzą do mnie w tej misce, mówią, o, ale fajna miska. A to jest miska po kocie. Dobra, odkręć tubkę z kremem 2. Wiecie, jaki jest problem? Że ja kurde nie mam tego pędzelka, bo oczywiście zawsze jak jest dołączony, to stwierdzam, okej, to następnym razem kupię tą samą farbę i też będzie dołączony, a później okazuje się, że kupuję inną i tutaj na przykład nie jest dołączony pędzelek. Więc musiała sobie poradzić bez niego. Ale dlaczego to się nie wyciska? Aha, dobra, bo to pewnie trzeba... Jestem głupia po prostu. Trzeba przebić. I teraz wyciskać, okej. W ogóle śmieszny sposób na przebijanie, że trzeba jakby dokręcić zamiast odwrotną stroną.
Ej, w ogóle powiem wam, że pierwszy raz farbuję włosy i po farbie jakby już widać ten kolor, że ona już zaczęła się utleniać. Jest taka jasno-różowiutka, piękny kolor w ogóle. A ja powinnam ubrać rękawiczki przed tym, jak zaczęłam to robić. To sekunda. Ta farba pachnie truskawkowo, ale dziwne. <laughs> Nie rozwyplątałam się tego warkoczyka ostatnio przecież. O Boże. To już nie będzie wcale takie łatwe, jakby mi się wydawało. Fajne, co? Taki 20s vibe. Jeden do tubki z kremem koloryzującym, dwa. To jest jeden, tak. No prześliczny jest ten kolor. Jak to zrobić, żebyście zobaczyli? Żeby się nie wylało przy okazji. To jest piękny. Jest taki jasno-różowy. Wygląda, to jest kolor mojego w ogóle telefonu. By the way. No serio, jest super. Mieszaj za pomocą niemetalowego pędzelka do uzyskania gładkiej konsystencji. My nie mamy niemetalowego pędzelka, ale mamy... Ej, a może to wyjdzie. Mam jakąś starą szczoteczkę do zębów i chyba pomieszam nią, żeby nie mieszać paluchem. No przepiękny jest ten kolor! Aaaa! Serio. I pachnie jak taka sztuczna truskawka. Ale jakby, no wiecie, to jest farba do włosów, nie? A ja bym to zjadła. Ogólnie. Pachnie jak taka mega sztuczna truskawka. Ale smacznie. No piękny jest ten kolor! Nie jakby on w ogóle kamera nie oddaje. On jest prześliczny. Jest, no... Nie wiem, do czego go porównać. Jest przepiękny. Świetnie. No przepiękny jest ten kolor, on ciemnieje. Jest śliczny. Ej, szczoteczka do zębów wcale nie jest taka zła. Bo ona dobrze wchodzi we wszystkie te międzywłoski. <laughs> We wszystkie międzywłoski. Jakby nowe słowa tworzę. Dobra. Tutaj przedziałeczek. Ej, nie, no spoko, w sensie jakbym miała szczoteczką całą głowę robić, to chyba by trochę zajął, ale... No przepiękny jest ten kolor! Już bardzo ściemniał trochę. Jest śliczny. Jestem pofarbowana, w sensie mam farbę na głowie i czekam teraz. I powiem wam, że przy okazji pofarbowałam sobie też, jak widać, brwi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej golę na łyso. Ale po prostu moje brwi są blond A moje włosy na głowie są ciemniejsze. I nie podoba mi się, jak to wygląda, więc stwierdziłam, że zrobię sobie bordowe brwi i może wtedy będą bardziej jakby pasowały do tych włosów, bo nie pasują totalnie i jakby ja na co dzień ogólnie nie maluję brwi. Ogólnie się w ogóle nie maluję, ale jak maluję, to przeważnie tylko rzęsy i brwi sobie wyczeszę. I kurczę, strasznie to widać, dlatego no nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że właśnie powinno to trochę przyciemnić i stonować te brwi i może będą bardziej pasować do reszty. I na filmie ostatnio zauważyłam po prostu, że jak się odbija słońce, to ja mam blond brwi, a głowę mam <laughs> mega ciemną. Więc zobaczymy i tak się to póki zaprezentuje. Za chwilę zmywam i wtedy wam pokażę.
Dobra, idziemy to zmywać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wydaje się dość ciemno, ale we'll see. Wygląda super. No nie, nie złapało chyba. Żenada. Wyszłam spod prysznica i wydaje mi się, że teraz więcej mogę powiedzieć. I bardzo podoba mi się efekt, jaki dała ta farba. Oczywiście jeszcze nie wysuszyłam, ale wydaje mi się, że będzie fajnie, bo już jakieś tam doświadczenie mam. Dodatkowo mega łatwo się zmyła ze wszystkich części ciała. Często jest tak, że jak <laughs> farbuję włosy, to później mam czoło na przykład czarne, fioletowe, a tutaj ucho, mimo że go nie umyłam, to jest bardzo czyściutkie, a było całe czerwone. I tak samo brwi, nie zauważyłam tego pod prysznicem. W ogóle super, że się też właśnie zmyły z skóry. To jest mega plus tej farby i myślę, że możemy się z nią polubić na dłużej. I te brwi fajnie, że są teraz takie spójne z włosami. Mega mi się podoba, jak to wyszło. Zobaczymy oczywiście, jak wysuszę, ale z brwi jestem zadowolona. No bo jest to taki kolor, że jak będę chciała, to sobie przykryję i będą brązowe, a póki co będą właśnie takie. Nie wiem, ja jestem zadowolona, dajcie znać, jak wam się podoba i co myślicie o tym, że pofarbowałam też brwi, bo zrobiłam to pierwszy raz w życiu. Powiem wam, że zrobiłam z wami live'a i się pomalowałam, bo jadę właśnie do Gdańska i chcę oddać iPada, bo niestety na lotnisku pani mi go zrzuciła i się zbił, a mam do niego ubezpieczenie i tak wsiadam do auta i mam takie przeczucie, że czegoś mi brakuje, ale jestem... biegłam. <laughs> I sobie myślę, kurde, no czegoś nie wzięłam. Mi się przypomniało, nie wzięłam przecież umowy do tego iPada. A przydałoby się ją raczej wziąć, jeśli chcę go oddać. Tylko teraz weź to znajdź. Po tych wszystkich przeprowadzkach.
Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Życzcie mi powodzenia. Ogólnie tej umowy nie znalazłam, ale mam ją na mailu. Przy okazji byłam wysłać paczki i kupiłam sobie aloes. Dawno nie piłam aloesu. Dobra. <laughs> Dobra. Jadę do Ali, bo oczywiście się z nią umówiłam. I powiedziałam, będę szybciej, bo muszę jeszcze oddać tego iPada. A najprawdopodobniej nie będę szybciej, będę tak jak ona albo i później. Poszłam oddać iPada, tak jak wiecie. Ogólnie nie udało mi się to, ale za to kupiłam MacBooka. I ale skupisz przy okazji.
Ale komuś kupiłam.
Śpiewaj.
No nie, bo to nie tak trzeba, to trzeba mieć napis z kocham Eda Sheerana i kocham RMF chyba, czy coś takiego.
Co?
I trzeba zaśpiewać piosenkę Eda Sheerana w miejscu publicznym. I im to wysłać.
No, jesteś miejsce publiczne.
No ale nie mam napisu. Muszę mieć napis. Trzeba znaleźć zeszyt i długopis.
Ale Roch właśnie nie ma butów teraz na wiosnę. Super. To też spoko.
Są lepsze.
No. Ale no pewnie Rochowi by się bardziej to podobało, ale to do większej ilości rzeczy pasują. A to są tańsze.
Ale i tak 300 za buty, które ponosi powiedzmy pół roku.
Ty zawsze jesteś hejterem.
Nie jestem hejterem, ale patrzę na to realistycznie, szkoda pieniędzy.
<laughs> Ale fajnie. W ogóle to ma takie straszne miseczki, że jakby ładny kolor, ale wyglądam tym strasznie, a w tym tak mogło być trochę mniejsze. I don't know. Te spodnie byłyby super, gdyby były dłuższe. Właśnie jadę w korku po Rosiula. Byłam z Alą w forum. W sumie nie kupiłam nic poza MacBookiem. Więc no, byliśmy w Starbucku, byliśmy w sklepach, ale coś tam kupiła, ale ja niestety nic nie znalazłam. Natomiast myślę, żeby zobaczyć na stronach internetowych, bo są teraz promocje i właśnie zobaczyć przez internet, bo powiem wam, że mi się chyba lepiej jednak kupuje rzeczy przez internet niż tak na żywo. Kiedyś miałam tak, że właśnie nie lubiłam robić zakupów przez internet, tylko wolałam przymierzyć i tak dalej, a teraz wolę chyba zamówić przez internet i najwyżej zawsze można oddać, więc myślę, że może jutro złożę zamówienie i na pewno też w jakimś vlogu zrobię haul zakupowy. <laughs> A tak jadąc w korku pomyślałam, że mam jeszcze parę rzeczy, które mi zostały z vlogmasów, bo nie wszyscy zgłosili się po swoje prezenty. I wpadłam na pomysł, żeby Robić na Instagramie takie, jak macie do zadawania pytań okienko, to żeby pytać o jakąś rzecz z vloga, więc trzeba będzie oglądać każdego vloga, jeśli będzie chciało się zgarnąć jakąś nagrodę. I myślę, że to jest fajny pomysł właśnie, żeby wynagrodzić osobom, które są na bieżąco i oglądają vlogaski, to w jakiś sposób. Więc na to wpadłam. Jeszcze muszę w domu właśnie to przemyśleć, jakie tam nagrody mi zostały i ogłosić też na Instagramie, ale na pewno coś takiego zrobię, więc oglądajcie uważnie i wpadajcie na mojego Instagramka, żeby być na bieżąco. W ogóle tego vloga najprawdopodobniej będę już montować na MacBooku, ale jeszcze zobaczymy. Jestem ciekawa, jak mi się będzie montowało na MacBooku po takim czasie montowania na iPadzie, bo jednak przyzwyczaiłam się do tego iPada, chociaż wiem, że na MacBooku na pewno będzie mi łatwiej. Fajnie, że właśnie kupiłam sobie nowy sprzęcior. Mega się cieszę, bo to taka inwestycja też w kanał. Więc jak sobie robię daily, no to w zamian za to, że oglądacie i dajecie mi właśnie możliwość zarobku, to ja wykorzystałam to w ten sposób, że kupiłam właśnie nowy sprzęt do montażu, bo no tak naprawdę do niczego innego mi ten laptop nie byłby <laughs> potrzebny. Myślę, że gdybym nie miała kanału, to bym go nie kupiła. Znaczy na pewno bym go nie kupiła, no bo ja jednak rzadko korzystam z laptopa. Tak naprawdę wszystko robię na telefonie. iPad wiadomo do rysowania, a teraz będę mogła sobie montować zamiast na iPadzie, to właśnie na MacBooku. I jestem mega szczęśliwa, chociaż powiem wam, że jeszcze do mnie nie doszło, że kupiłam <laughs> sobie MacBooka, bo tak mówię, Ala mówiła, że ona musi coś kupić, bo ma taką potrzebę wydania pieniędzy. Ja mówię, że w sumie wydałam 5000 ponad MacBooka i wcale tego jakoś nie odczułam i że też bym sobie coś kupiła, no ale nic ciekawego nie było. Jest taki korek, ale dobrze, że wyjechałam tak w miarę okej i zdążę po Rysiula. I myślę, że z Rysiulem otworzymy MacBooka właśnie i zobaczymy, jak on wygląda. W ogóle wzięłam złotego, więc we'll see. Cieszę się z tego zakupu. Bo chciałam od Ali w ogóle odkupić tego jej starego, ale kupiłam tego. A swojego w ogóle starego będę musiała sprzedać, bo on niestety nie działa, ale może na jakieś części czy coś, tylko muszę go też odebrać z serwisu. Dobra, widzimy się w domu. Dobra, dojechałam do domu. Lecę po Rysiula, tylko szybko siku jeszcze muszę zrobić i będziemy rozpakowywać naszą nową zdobycz. Robię sobie makaron ze szpinakiem i z fetą, jak widać. A Rochowi dałam w tym czasie puzzle, ale nie jest zainteresowany zbytnio puzzlami i marudzi, że on chce iść gdzieś tam, ale no zjem obiad i wtedy najwyżej pójdziemy sobie na plac zabaw.
Właśnie dałam trochę w baję. Dałam mu iPada i chyba nie potrafi sobie poradzić. Ponieważ zapowietrzył mi się trochę ten paznokieć, jak go robiłam najprawdopodobniej. I zaczął mi odchodzić, więc... Znaczy, zaczął. No tak z boku, ja jestem taka, że ja nie potrafię, jak mi coś tam widzę, że coś jest nie tak, to sobie podważam cały czas. No i tak sobie podważałam i stwierdziłam, że muszę go zdjąć, bo mnie będzie wkurzał i będę tam grzebać. Więc sobie go zdjęłam i zrobiłam nowego i możecie zobaczyć, jaki on jest ładny w porównaniu do tych poprzednich. Więc tak się prezentuje, jak influencerki w 2015. Uważam, że mega ładnie mi wyszedł, to jest prawa ręka, więc przypomnijmy, ja jestem praworęczna i na prawej ręce zawsze mam brzydsze paznokcie. Ale uważam, że mega spoko wyszedł i fryzjerka mega ułatwia pracę, więc tak się prezentuje, a w ogóle w liście na jutro to popraw sobie! Bo ja mam taką listę, co zrobić każdego dnia i na liście na jutro mam właśnie zrobienie paznokci, więc tego już sobie zdjęłam i nałożyłam właśnie żel, żeby było szybciej i no wkurzało mnie, więc jeden już jest zrobiony, w ogóle nie wiem, co ja na nich chcę, ale resztę będę musiała jutro zdjąć i zrobić. A teraz jem sobie płatki i zaraz otworzę. Zaraz chyba otworzę MacBooka i zacznę montować film. Przepraszamy za lekki nieporządek w tle, ale otwieramy razem mój nowy zakup!
Zakupy?
Czekaj, usiądź. Chcesz mi usiąść?
Nowy tablet ładny. A co to taki tablet ładny? A to taki
To nie tablet, to laptop.
laptop?
No, taki złoty.
Laptop.
Czekaj. Ej, fajnie, ma złote też napisy na opakowaniu. Tu, musisz pociągnąć.
Ciągnę.
Otwieraj. Już nie oddamy.
Mamy wyrwaną kostkę i możemy mieć...
Dobra, łap od dołu. Albo od góry trzymaj, no. Trzymaj od góry i ciągnij.
Nie umiem.
Musisz mocno ciągnąć. Czekaj, żeby nie wypadł. Do góry ciągnij.
Nie.
O.
I laptop ładny.
Wow. Ej, bardzo ładny kolor. Taki rose gold.
O, taki ma. O, kolor. Ma taki ładny kolor. A co to taki laptop? O, otwieramy.
Otwieramy.
Ua!
Fancy. Aha. O, dobra.
O, i tu taki laptop.
Ten laptop kosztuje tyle, co rok twojego 500+, więc proszę o niego dbać.
To mój?
Ty byś na niego rok musiał zbierać.
To mój? Mój?
Nie, to mój.
A możemy razem grać.
Możesz sobie pożyczać, ale chodź tutaj, siadaj.
Siadam.
To use English as the main language, press the return key.
Czekaj. Ej, nie klikaj byle czego. Czekaj. Musimy wybrać polski. To jest polski. Nie jest polski.
Aby użyć polskiego jako języka głównego, naciśnij klawisz Return.
Return.
A to co to jest? Takiego?
Ładowarka pewnie, wiesz?
To takiego?
O, będę miała ładowarkę do... Ale super, będę miała ładowarkę w końcu do iPada.
O, mamy ma to. Mamy to. Mamy to.
No.
To takie kartki. Biały! Jaki biały!
Dobra, to resztę ja już chyba sobie sama zrobię. Ej, co ty tam robisz? To jest pewnie karta gwarancyjna. Halo, proszę tego nie zabierać. To jest ładowarka i ta ładowarka jest super, bo jest też do iPada. Ja w ogóle chciałam kupić ten kabel C, bo właśnie nie mam do iPada ładowarki, bo ktoś mi ukradł kabel. A teraz będę miała. I to jeszcze taki długi. Ej, to chcesz, to mogę ci podłączyć iPada, bo masz rozładowanego iPada chyba, co?
Nie.
Szybko się naładuje tą ładowarką. No ej, czy ja nie słyszałeś, jak mówiłam, żebyś tego nie brał?
A co to tam ten tablet robi? Pokaż, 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 pokaż.
Kochanie, zostaw, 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 zostaw. Idź po swojego, pokaż swojego iPada wszystkim. Ty masz iPada, pokaż go.
Nie, ja lubię to klikać. Ja chcę plasować, plasować.
Czasami masz, się zachowujesz, jakby jechał rok, a nie trzy. Pracować. To jest moje do pracowania, a ty masz do... Ty nie pracujesz.
Tak, czuję. Ej!
Ale syf zrobiliśmy jak zawsze. Ej, ja muszę wpisać hasło do Wi-Fi, baby. Idź po iPada i sobie podłącz iPada. A ja wpiszę hasło, dobra?
O nie! Daj mi bajer! Daj mi bajko.
Jakbyście się kiedyś zastanawiali, jakie hasło w domu ma Kinga, to jest to Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie i to nie jest żart. No cały ten.
Mam!
Masz iPada? No to patrz, to możesz go podłączyć, on się będzie super szybko ładował teraz.